Cześć, witam serdecznie w osiemnastym odcinku mojej serii. Ostatnim artystą na literę A w mojej kolekcji jest grupa, której płyty są bardzo pożądane. Bardzo ciężko jest je w tej chwili dostać, czy to first press, czy epokowe. Ja mam dlatego tylko ich jedną płytę, za to jedną z najlepszych. Bohaterem tego odcinka jest grupa Atomic Rooster, a płyta, którą chcę Wam pokazać, to bodajże drugi ich album. E, okładka dosyć, e, powiedzmy, kontrowersyjna. Wydanie Philips, okładka gatefold. W środku zdjęcie zespołu i mogę powiedzieć tylko jedno. Nie doceniałem grupy Atomic Rooster, a to jest naprawdę kawał dobrego progresu. Przeciekawy, em, skomponowany label. Na stronie pierwszej mamy label ze zdjęciem zespołu, natomiast na drugiej, ze względu na to, że jest to wydanie Philipsa, mamy wszystkie utwory e, z płyty. I tutaj e, właśnie e, strona pierwsza, strona druga. I zawsze mam problem e, z tego typu płytami, jeżeli e, płyta nie jest podzielona na strony, która strona jest pierwsza, która strona jest druga, ale to można sprawdzić tak samo według okładki. Moi drodzy, em, kończymy literę A w tych siedemnastu odcinkach, osiemnastu odcinkach. Ja zapraszam na kolejne. Przed nami litera B, ale spokojnie, myślę, że kolejne odcinki wieczorem, ponieważ zanim się to wszystko przerobi, to trochę potrwa. Serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału Czas na Winyl na YouTube. A już yy, niedługo litera B, a tam sporo kolejnych wielkich klasyków.